Proces rozpalania pieca Tekla Draco Bio. Właśnie jest czyszczenie pieca. Za chwilę nastąpi rozpalenie. Dmuchawa dmucha 100%. Teraz następuje napełnianie palnika. Teraz włączyła się grzałka, co widać na wskaźniku. I tak około 2-3 minut aż do rozpalenia ognia. Oczywiście proces ten jest całkowicie automatyczny. Może nas nie być w domu i piec też się rozpali o żądanej porze. Dmuchawa się włączyła i teraz delikatnie wieje 10%. Gdy pojawi się ogień, będzie oczywiście dmuchało większą mocą. Więc czekamy tak naprawdę teraz na pojawienie się ognia. Tak jak mówiłem, to jest około 3 minut, więc trochę to trwa.
Chwilę później zaczyna nam wskaźnik właśnie płomienia pokazywać już, że zaczyna się palić. No na razie jeszcze bardzo słabiutko. O, po przekroczeniu 10 palnik uznaje, że ogień już mamy i zaczyna nam dokładać kolejną porcję peletu. No i widzimy, jak płomień jest coraz większy. Oczywiście cały czas mamy rozżarzanie, czyli jeszcze nie jest to normalna praca. Wtedy nam się przełączy na modulację. Palnik przeszedł już w tryb modulacji. Pracuje teraz mocą 41%. No w tej chwili oczywiście to jest chwilowe zużycie, zużywa 1,3 kg na godzinę i pracuje mocą 4,6 kW. Oczywiście, bo to jest moment załączenia pieca, więc to się będzie teraz powoli rosło w miarę potrzeb. Tak już zagrzeje wodę do odpowiedniej temperatury, oczywiście zacznie spadać i zależnie od zapotrzebowania modulować. A płomień nam ciągle wzrasta, jak widać. Jego taka praca normalna już po ustabilizowaniu się, czyli już po rozpaleniu się na dobre, to jest w granicach 180-200.